Siema, siema, witam was bardzo serdecznie na kanale Riftbound Polska. Stwierdziliśmy, że potrzebne są w końcu jakieś materiały, które na żywo, na żywym organizmie pokazują, jak ta gra wygląda, więc czas na pierwszy przykładowy gameplay. Z tej strony Sylwan, a ze mną dzisiaj jest Leo.
No witam, elo, pozdro.
Witam cieplutko. Gramy dwiema taliami, które wydaje mi się będą dość popularne na sam początek. Ja gram, moi drodzy, legendą Mastera Yi, Wuju Bladesman. Jest to talia, która przede wszystkim chce utrzymywać pola bitwy. Chcemy raz je zająć i najchętniej już nigdy z niego nie schodzić. A Leo, no, będzie grał szatanem Teemo, który opiera się na pułapkach, na jakichś trikach. Chce ogólnie oszukiwać w tę grę. Low-key.
Tak jest. No i też chcę przejmować Battlefield i też z nich nie schodzić i cały czas tam chować karty.
<laughs> Tak. Coś tam czarować. Gramy bo jedynkę, więc na sam start tasujemy naszą talię pól bitwy, wystawiamy jedno losowe pole bitwy. Oczywiście nasze postacie, nasze legendy są od samego początku odsłonięte, to nie jest żadna tajemnica. Zobaczmy, u nas się wylosowało Grove of the God Willow, czyli kiedy tutaj utrzymujemy, dobieramy jedną kartę. Dobre chyba dla nas obydwu, tak mi się wydaje.
Tak, zgadza się.
A w wypadku Leo, no, dostał Bundle 3, czyli że może tutaj schować dodatkową kartę. Normalnie i tutaj to będzie taki tutorial, który też będzie pokazywał mechaniki różnych kart, jak się zagrywa karty. Na przykład Teemo bardzo mocno opiera się na keywordzie hidden, czyli tak jak tutaj widzimy przy jego Champion Unicie, czyli hidden, możemy te karty schować na polu bitwy, jeżeli już jest pod naszą kontrolą. I normalnie tylko jedną kartę możemy schować na pole bitwy, no ale Bundle 3 mówi, że możemy schować dwie. No i dla Leo to działa fenomenalnie. No ale teraz musimy jakoś ustalić, kto wybiera, kto idzie pierwszy, kto idzie drugi. Mamy do tego kostkę, więc rzucamy szybciutko, pyk, pyk. No, szósteczka.
Oj, ciężko będzie.
Dobra. Ciężko będzie.
<laughs>
W takim razie ja wybieram i warto pamiętać, wybieramy, kto idzie pierwszy, a kto idzie drugi w momencie, kiedy już widzimy pola bitwy, żeby mieć te informacje, ale jeszcze zanim dobierzemy karty na rękę, no bo to już by była zbyt duża przewaga. No ale to skoro my chcemy utrzymywać pola bitwy, to chcemy być też pierwsi, więc ja Masterem Yi pójdę pierwszy, a ty pójdziesz jako Teemo drugi.
Dobrze.
Dobrze, pamiętajcie też, żeby przetasować swoje talie, run oraz główną talię przed dobraniem kart, żebyście się potem nie zdziwili, że jest jakieś dziwne ułożenie. Dobieramy, rozpoczynamy od dobrania czterech kart. Uhuhu. No dobra. I możemy teraz mulliganować. Ale ja na przykład pokażę, czyli możemy wybrać do dwóch kart, które umieścimy na spodzie talii i następnie tyle kart, ile umieścimy na spodzie talii, dobieramy. Ale ja mam tak dobrą rękę, że mówię, że nic nie daję na dół deku.
No dobrze, ja w takim razie zmuliganuję dwie karty.
No i cyk, cyk, dwie karty na dół deku, dwie karty dobrane. I zaczynamy pierwszą turę. Pamiętajmy, że od samego początku, od pierwszej tury, wbrew innym karciankom, bo popularne chyba jest to, że jeżeli się jest pierwszym graczem, to się nie dobiera karty. W Riftboundzie dobieramy kartę już od pierwszej tury, no i zaczynamy z dwoma runami. No to co? Ja za dwie runki stapuję, wygeneruję dwa punkty energii i wystawię sobie Stalwart Poro do mojej bazy, który mówi, że shield w momencie, kiedy się broni, dostaje +1. I oddam turę.
No to ja w takim razie dobiorę kartę. Jedną dodatkową manę dostanę za to, że idę drugi. Zagram sobie na stół Tide Turnera, który w sumie aktualnie nie robi nic, ale jest jednostką, która ma dwa siły, więc jest fajnie. I użyję sobie umiejętności Teemo, więc będę mógł bounce'nąć Teemo do rączki.
Okej.
Z Champion Zone'a albo z Battlefieldu.
Tak, umiejętność Teemo. Teemo jest, ogólnie to jest jeden z tych bardziej rozbudowanych, jeden z bardziej rozbudowanych legend w porównaniu na przykład, dobra, żeby pokazać. Master Yi na przykład ma po prostu umiejętność, że jeżeli sojusznicza jednostka broni się sama na polu bitwy, to dostaje +2 Mighta. No i to w swojej prostocie jest bardzo mocne obecnie. Swoją drogą ten Yi znajduje się w Proving Groundsach, więc jeszcze jakby cały czas będę o tym mówił, jeżeli chcecie, będziecie chcieli zacząć, polecam Proving Groundsy. No i to jest prosty efekt. A Teemo mówi tak. Możecie zapłacić jedną energię, żeby schować kartę, która ma keyword hidden, zamiast płacić powera, bo normalnie, żeby schować kartę, musimy zrecyklować jedną runę, jakiegokolwiek koloru. Ogólnie jakby to i tak jest bardzo często i tak opłacalne, bo na przykład są karty, które, nie wiem, kosztują tam 3-4 i możemy je schować zamiast je normalnie zagrywać, no ale dzięki temu nie musimy się cofać w rozwoju run, tylko możemy zapłacić jedną zwykłą energię, a dodatkowo jest druga część Teemo, która mówi: zapłać jeden, stapuj, przekręć o 90 stopni legendę Teemo i możecie wziąć kartę, jednostkę Teemo, którą posiadacie, na swoją rękę z Champion Zone'a, czyli to, co zrobił przed chwilą Leo, albo ze stołu. Czyli gdyby już był wystawiony i z jakiegoś powodu chciałby go sobie wrócić na rękę, to może to zrobić. No ale dobra, dobra. Zagrał Leo swoją turę, wystawił jednostkę, użył umiejętności i moja tura teraz, super.
Oddałem turę.
No to co, klikamy guzik ready, gdzie dobieramy karty i wystawiamy dwie dodatkowe runy. Ja w takim razie będę chciał sobie wejść i zająć Grove of the Willow Tree moim Stalwart Poro. I tutaj też taka informacja klaryfikująca troszeczkę, czyli że w momencie, kiedy przesuwamy się naszą jednostką, to najpierw ją egzostujemy, a następnie przenosimy na miejsce, gdzie chcemy ją przenieść. No więc ja wchodzę tutaj, otwiera się showdown.
Tak jest.
Mogę tutaj teoretycznie dograć jakąś kartę, ale nie chcę. Mógłbym dograć tutaj akcję albo reakcję. Mówię pas.
Ja również pasuję.
I w efekcie podbijamy to pole bitwy, dostajemy pierwszy punkt w tej grze. Let's go. No ale co, mamy jeszcze 4 runki do zagrania, więc ja sobie za dwie runy zagram Pit Rookie do mojej bazy i jako cel wybiorę Poro. Co mówi Pit Rookie? Jeżeli zagrywamy Pit Rookie, buffujemy naszą sojuszniczą jednostkę. Buff jest w postaci tokena. Jednostka może mieć tylko jednego buffa w danym momencie, chyba że karta mówi inaczej. I buff mówi, że jednostka ma po prostu +1 mocy. W tym momencie po prostu Stalwart Poro ma 3 mocy zamiast dwóch. No i z dwoma otwartymi runami oddaję turę dla Leo.
Tak jest. Ja dobiorę kartę, odtapuję.
I spróbujemy zawalczyć z tym porazkiem, ponieważ jak on tutaj zostanie, to będzie drawował kartę przy każdym holdzie. A ilość kart w tej grze jest na początku mała i chcemy ją powiększać, potem się ciężko gra. No dobra, chciałem spróbować ci wysłać porażka do bazy.
Uuu. No dobra, no i tutaj mamy, słuchajcie, akcję, która może być też hiddenem, no ale mówi tak, rusz jednostką z Battlefielda do bazy. No, czy mogę coś z tym zrobić? W tym momencie nie. Nie mogę na to w żaden sposób sensownie zareagować, więc okej. Poro wraca do bazy.
Tak jest. No i teraz to jest mój czas, by spróbować przejąć ten battlefield. Także wchodzę, rozpoczyna się showdown. Nawet jeśli nie ma żadnej jednostki tutaj, to i tak ten showdown się rozpoczyna.
Tak.
I ja pasuję.
Ja też spasuję, więc podbijasz to pole.
Dobra. Zostanę punkta. I teraz mogę grać dalej. W takim razie schowamy sobie kartę hidden, zapłacimy jedną manę ze względu na to, że moją umiejętność Teemo tak właśnie mówi. I oddam tobie turę.
I warto zaznaczyć, że Leo mógłby kilka razy w ciągu tury użyć tej umiejętności. Czyli parę razy w ciągu tury mógłby zapłacić jeden zamiast powera, bo tutaj nie ma żadnego ograniczenia. Nie musi stapować Teemo swojej legendy, żeby zapłacić ten alternatywny koszt schowania karty. Tutaj jeszcze raz na przykład dla porównania Fight or Flight ma możliwość schowania. Jak sami widzimy, przy Hidden jest napisane schowaj w tym momencie płacąc jeden powera, czyli recyklując jakąkolwiek runę na spód talii run, żeby później użyć tej karty za 0. Czyli taki alternatywny sposób zagrywania kart. No ale dobra, oddana tura, więc my znowu zgarniamy wszystko. No niestety nasza jednostka została usunięta, więc nie otrzymujemy punktu za holda. Jakoś chcemy się teraz pozbyć tej karty stąd, tego Tide Turnera. Dobrze, spróbujmy w ten sposób. Zapłacimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, żeby do naszej bazy zagrać Carnivorous Snapvine'a, który w koszcie również wymaga zapłacenia dwóch pomarańczowych run. I Snapvine mówi tak, w momencie, kiedy mnie zagrywasz, wybierz przeciwną jednostkę na polu bitwy, zadajemy sobie nawzajem tyle obrażeń, ile mamy mocy. No więc zagrywając Carnivorous Snapvine'a, wybieram Tide Turnera jako mój cel.
Tak jest. Otwiera się chain, więc ja mogę odpowiadać na to swoimi reakcjami. A trapy to są reakcje, więc mogę zagrać Timonka jako trapa. Jest to jednostka, ale właśnie jest to wyjątek, gdzie możesz to zagrać jako reakcję z Hiddena. Gdybym tego nie zagrał i Tide Turner by mi zginął, to ta karta zakryta po prostu trafiłaby do trashu.
Tak.
Więc w odpowiedzi po prostu zagrywam sobie Teemo. On dostaje 3 majta i co? Tide Turner mi ginie, ponieważ ja mam 2 siły, ty masz 6. No i gra toczy się dalej.
I gra toczy się dalej. I tutaj jest ciekawa sytuacja. Ogólnie jednostki mogą otrzymywać obrażenia, które zostają na... Znaczy otrzymują obrażenia, które na nich zostają do dwóch sytuacji.
Pierwszą jest koniec tury, kiedy resetują się wszystkie obrażenia, a drugą jest combat. Kiedy kończy combat, jednostki się leczą. W tym momencie, warto zaznaczyć, Carnivorous Snapvine ma na sobie 2 punkty obrażeń do końca tury. Warto o tym pamiętać.
Tak jest.
W miarę często może się to przydać, szczególnie w wypadku talii, które mogą jakoś zadawać obrażenia jednostkom. I warto by się było jakoś niby z tym Teemo rozprawić, no ale on ma w tym momencie 4 mocy, moja najsilniejsza jednostka ma 3, no bo ma jeszcze buffa. Więc ciężko, więc po prostu wezmę sobie mojego Poro i wejdę tutaj, na Bundle Tree. Udało się? Ja pasuję.
Tak jest, ja pasuję.
Więc w efekcie podbijamy, dostajemy drugi punkt. Wiecie co, to nam wystarczy, nie bądźmy zachłanni. Pasujemy po tej sytuacji, na koniec tury schodzą obrażenia z Carnivorous Snapvine'a, które oddajemy dla Leo.
Tak jest. Teemo również traci swojego Mighta, bo on tylko ma w turze, w której został zagrany.
Tak.
Tyle.
I dodatkowo w tym momencie, no właśnie,
Teraz tak jest, dostajemy punkta za holda.
i odpala się umiejętność Grove of the God Willow, czyli kiedy to utrzymujemy pole, dobieramy jedną kartę.
I
No i Leo utrzymał, kurczę, no utrzymał.
dokładnie tak. I to piękna sprawa oczywiście, bo chcemy utrzymywać to pole jak najdłużej. Także skorzystam sobie również z opcji zagrania Singularity. Stargetujemy Snapvine'a i stargetujemy Poraska.
Dobrze. Otwiera się w tym momencie ponownie chain, tak? Łańcuch, na który możemy jakoś odpowiadać, ale w momencie, kiedy zostanie zagrana jakaś umiejętność albo właśnie spell, możemy na niego odpowiadać tylko reakcjami. I teraz zobaczcie, Singularity zadaje 6 obrażeń dwóm jednostkom, no to Poro raczej na pewno zginie, ale możemy uratować Snapvine'a, bo za jeden zagrywamy En Garde, które ma reakcję, więc w odpowiedzi na Singularity zagrywamy En Garde i En Garde mówi, że daj przyjaznej jednostce +1 Mighta w tej turze. Jeżeli akurat to jest jedyna jednostka w danym miejscu, to daje jej znowu +1. No akurat tutaj Carnivorous Snapvine ma jeszcze swoją koleżankę, Pitruki, ale to wystarczy, dajemy mu +1, więc w tym momencie ma 7 mocy zamiast 6 i nie będzie ginął od Singularity. Ale Poro niestety odpada.
Poraz. Dokładnie tak. I ja za jedną manę schowam sobie hidden card. I oddam ci.
Znowu jakieś sztuczki, znowu sztuczki. No dobrze. W takim razie odtapowujemy. No i teraz zobaczcie.
Ciekawe.
Leo grając sztuczki nie ma już żadnej many do zagrania, więc możemy się czuć troszeczkę bezpiecznie. Nie ma żadnych run odtapowanych, więc nie zaskoczy nas niczym. Poza tą jedną pułapką, która się tutaj znajduje. I teraz uwaga. Możemy mu trochę spróbować pokrzyżować szyki. Teemo ma jeden mocy. Wejdziemy sobie tutaj Pidruki do Battle Tree. Ja spasuję.
Ja również spasuję.
Więc dostajemy punkt, fajnie. I teraz uwaga, w końcu zaczyna działać nasz lider, ponieważ Master Yi mówi, że jeżeli jednostka się broni, samotnie dostaje +2, a my za jeden zagramy Charma. Jedną z najbardziej znienawidzonych kart obecnie, bo Charm mówi: rusz jednostkę, przeciwną jednostkę, tylko rzeczywiście jeszcze musimy zapłacić power, bo ona kosztuje 1 energii, 1 power i wybieramy Teemo żeby go ruszyć na nasze pole. Ale to ponownie otwiera się chain. My zagraliśmy charma, oponent ma jeszcze czas odpowiedzieć. O Jezu. Ma czas odpowiedzieć swoim trapem.
Tak jest, więc ja odpowiadam trapem, którym jest Timonek. Tak jest.
Przenieśliśmy Teemo tutaj i teraz uwaga. Bronimy się, to pierwsza kwestia. Oponent i tak, jakby i tak jest 1 do 2, ale przez to, że się bronimy, ta karta ma tak naprawdę 4 mocy.
Ja pasuję, dokładnie.
Ja też pasuję. Właśnie zabiliśmy Teemo i przy okazji wiemy już, że nic nas tutaj nie zaskoczy. Także bierzemy naszego Snapvine'a, wchodzimy sobie na Grove of the God Willow. Ja pasuję.
No ja jakby używa się when defend. Może teraz wytłumaczysz też, jak działa when defend, when I attack.
To jest nieco ta bardziej skomplikowana rzecz. Mianowicie, w momencie, kiedy wchodzimy na pole bitwy, pierwszą rzeczą, jaka się tworzy, to jest chain z użyciem umiejętności when I defend i when I attack. Jeżeli my atakujemy, no to gdybyśmy mieli efekt when I attack, on by jako pierwszy wszedł na chaina. Następnie sprawdziłaby gra, sprawdzamy my jako gracze, czy jest umiejętność when I defend. Jeżeli tak, to ona też wchodzi na chaina. Nie ma umiejętności when I attack, więc się nic nie dzieje, ale jest umiejętność when I defend i w tym momencie istnieje chain, w którym... O, czekaj, czekaj, Leo, a czekaj, czekaj, Leo, czekaj, czekaj, no pamiętaj. Istnieje chain, w którym jest when I defend, na którym można zagrać znowu reakcjami. Odpala się umiejętność, ma się odpalić umiejętność, wchodzi na chain na umiejętność, na którą można zareagować. No więc ja mówię pas, nie dorzucam nic do tego chaina, teraz jest szansa Leo, żeby ewentualnie coś do tego chaina dorzucił.
Ja też pasuję?
No więc rozpatruje się najpierw umiejętność When I Defend Teemo, zanim dojdzie do realnej walki.
Tak jest, więc odkrywamy 5 kart z góry.
Ło! Uuu! <laughs> Ty, lekka przesada, no dobrze, dobrze. I teraz co się dzieje, Leo, co się dzieje?
No dzieją się w sumie dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest ile zadanych obrażeń jest w Snapvine'a. Odkryłem dwie karty hidden, więc będą dwa obrażenia na Snapvine'ie, ale pojawi się również Nocturne. Nocturne postać, która mówi, kiedy jakby zobaczymy tą postać w momencie, kiedy odkrywamy karty z góry deku, albo patrzymy na te karty z góry deku, to mogę go zagrać za jednego power cost.
To jest właśnie śmieszna interakcja między Teemo a Nocturnem, bo Nocturne pewnie, ja powiem tak, ja mam podejrzenie, że Nocturne będzie grał w jakichś dekach jeszcze w przyszłości, że to nie jest tak, że będzie tylko jakiś Teemo.
Tak jest.
No ale to jest fajne wsparcie, bo nagle z sytuacji, w której Teemo walczyłby mając dwa mocy na mojego Snapvine'a, który ma 6, dostaje wsparcie Nocturna, więc łącznie mają 6, a jeszcze mój Snapvine dostał dwa obrażenia z samego Teemo, nie? Lipa.
Tak jest. Ale ja Nocturnem akurat wejdę sobie do bazy.
O, proszę bardzo, więc okej, nie będzie tutaj bronił, co oznacza, że teraz jest ta sytuacja, gdzie my jako atakujący możemy powiedzieć, czy zagrywamy jakąś akcję, czy nie. No, Snapvine ma dalej 4 punkty zdrowia, więc tak.
Jeszcze jedna rzecz, która może być dosyć ważna, kiedy mamy więcej niż jedną kartę do zrecyklowania, to robimy to randomowo.
Losowo tasujemy, jest tak.
Czyli musimy losowo przetasować i wsadzić tę kartę na spód deku.
Dobra, no to ja w takim razie w tym momencie mówię pas.
To ja również pasuję.
No czyli podbijamy to pole bitwy, mamy czwarty punkt, let's go, no i jest szansa, że utrzymamy w końcu po raz pierwszy Grove of the God Willow. Ale co, słuchajcie, no to tak trochę długo już trwa ta tura, prawda? Tu jeszcze 5 rund do użycia. No to słuchajcie, zróbmy sobie tak. Za dwa zagramy sobie Clockwork Keepera do bazy, który mówi, że jak go zagrywamy, możemy zapłacić dodatkowo jeden zielonego powera i zdobieramy kartę. Zrobimy sobie tak. Czemu nie? Chcemy mieć karty, mamy mało kart. Ale dodatkowo za jeden recycle zagramy naszego własnego Hiddena. Co to może być? Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Uhuhu.
<laughs>
Zagramy go sobie tutaj, naszą własną kartę pułapkę. W sumie jeszcze raz pokażę na wszelki wypadek do nagrania, żeby nikt nie przegapił. Proszę bardzo. Możecie sobie przeczytać efekt, bardzo przydatny. I pasuje turę.
Dobra, ja w takim razie tapuję swoje runy i pokażę, dlaczego Nocturna zagrałem do bazy, a nie zagrywałem go wtedy, by powalczyć ze Snapvine'em. Użyjemy sobie słynnej naszej krowy, którą używam z Accelerate'em, czyli płacę
Uuu. Czyli płacisz łącznie 8 energii i 2 recycle.
dokładnie tak.
Dobra. No i krowa mówi, że wszystkie moje jednostki w tym momencie mają minus 3. Lipa.
To wchodzę w takim razie do Battlefielda, no i Snapvine jest piątką.
Tak, no bo oczywiście jest umiejętność Mastera Yi. No i się zastanówmy, czy my chcemy coś tutaj czarować, czy chcemy coś jeszcze pograć. Wiecie co? No ty wchodzisz, więc rozumiem, że pasujesz.
Tak jest, ja pasuję?
No bo ogólnie docelowo wygrywasz. No słuchajcie, ja odpalę swoją ukrytą kartę, to jest Zhonya's Hourglass, znana z gry oczywiście, która mówi, że następnym razem, kiedy jednostka miałaby być zabita, to niszczymy tego gira zamiast tego i wtedy jednostka wraca bezpiecznie do bazy. No i to jest moja odpowiedź na tę sytuację.
Jasne. Ja w takim razie nie używam żadnych reakcji.
Dobrze, to ja też teraz pasuję. No i rezolwuje się to właśnie w ten sposób, że no, zadajemy w sumie 5 obrażeń Thousand Tailed Watcherowi. Normalnie by nasza jednostka zginęła, ale dzięki temu, że mamy Zhonyę, no to Snapvine po prostu wraca sobie do bazy bezpiecznie, no ale oddaliśmy pole bitwy.
Tak jest, skończył się combat, więc leczymy naszą jednostkę i dostajemy punkta. No i w takim razie chciałbym zająć również drugi Battlefield. 4 siły versus 3, ponieważ Mastery daje oczywiście 2.
Tak. No i w tym momencie, no.
Ja jakby jako pierwszy wchodzę, więc dogram sobie stack decka.
No i na przykład z tego też może wyskoczyć Nocturne, nie? Więc trochę tych sposobów na podglądanie kart z wierzchu talii Teemo ma.
Rozumiem, że Nocturne grasz 3 w talii.
Dokładnie tak. Ten deck trochę polega na Nocturnie.
Dokładnie tak. Ale nie było tutaj Nocturna, rozumiem.
<laughs> Ale nie było niestety Nocturna. Wziąłem jedną z trzech kart, reszta poszła na spód decku.
Super, no i w tym momencie już widzimy, że brak run u oponenta, a my robimy to, w czym czujemy się najlepiej, czyli za 2 zagrywamy naszą własną akcję, dyscyplinę. Dyscyplina mówi, że daj jednostce plus 2 mocy oraz dobierz jedną kartę, więc w tym momencie już mamy 5 mocy do 4 i przy okazji dobierzemy sobie kartę. Pyk.
Tak jest, ja pasuję, ty zakładam, że również pasujesz, więc ja ginę.
Ja też pasuję. Super, a my no po prostu utrzymujemy to i na start tury dostajemy dodatkowy punkt.
I oddaję turę.
Przed chwilą zagraliśmy sobie Zhonya Hourglass jako pułapkę. Pamiętajmy, że karty z Hiddenem można zagrywać też normalnie i ja to w tym momencie zrobię, zobaczcie. Za 2 zagrywamy sobie po prostu do bazy. Pamiętajmy, że giry docelowo zawsze zagrywamy w bazie. Teraz Zhonya będzie broniła naszych jednostek, dopóki coś się złego nie wydarzy, więc ja dwiema jednostkami wchodzę na pole bitwy i to jest 8 do 7. I ja pasuję.
Ja w takim razie również pasuję. No i chciałbym ci zabić Snapvine'a.
Więc oczywiście mam możliwość rozdzielania obrażeń. Ja po prostu walę 8 tutaj, ale przez to, że mam Zhonya Hourglass, no to Snapvine zamiast zginąć, ponownie wróci do bazy, a my i tak Battlefielda przejmiemy na 6 punktów. Let's go. I spasujemy sobie przez to turę.
Jasne, ja w takim razie topuję runy i będę próbował coś tutaj przyszpącić, żeby zabrać ci te battlefieldy, bo będzie ciężko, kiedy ci ich nie zabiorę.
No tutaj sytuacja jest dość jasna. Jeżeli Battlefieldy nie zostaną przejęte, jeżeli nic się tutaj nie wydarzy, to ja bym po prostu wygrał grę. Bo gramy oczywiście do 8 punktów, ja bym dostał 2 punkty, 2 razy punkty za utrzymanie pola bitwy. No i w efekcie no po prostu ósemka. Ósmy punkt możemy otrzymać albo za utrzymanie, czyli na przykład 7 na 8, albo za podbicie obydwu, znaczy wszystkich w sumie pól bitwy w grze. Dobra, no ale widzę, że chcesz się tutaj...
Tak jest.
On wszedł aktywny, tak?
Tak.
Tak.
Dokładnie. Accelerate, zapłaciłem 8 many, dwie zrecyklowałem niebieskie, więc wchodzi jako Accelerate, daję minus 3 przeciwnym jednostkom, no i spróbuję przejąć Battlefield.
No i nie fajnie, no bo tylko jeden, tutaj plus 2, co prawda do 3, no ale to kurczę, nic się nie wydarzy chyba.
Ja wchodzę. Ja pasuję.
Ja też pasuję. Clockwork ginie, dostajesz punkt.
Punkcik zdobyty. I chciałbym jeszcze wyrzucić ci Pitruki do rączki.
W takim razie nie skoldujemy sobie, piczuki do ręki. Troszeczkę nas to cofa w tempie, no ale dobrze, zobaczmy. Nasza tura. Dobieramy karty, zobaczmy, co możemy tutaj zrobić. Oczywiście Snapvine już normalnie ma 6 ataku, a ty ponownie nie masz już żadnych run, jesteś wytapowany, tak? Tak.
Tak jest.
Wejdę tutaj moim Snapvine'em
Zgadza się, ja spasuję.
Dobrze, no ja też sobie spasuję jako pierwszy, więc podbiję. I teraz uwaga, widzowie, bawimy się. Za 3 wstawię do naszej bazy First Mate'a. W sumie zagram go tutaj. Zagram go na pole bitwy, a First Mate mówi: kiedy mnie zagrasz, odtapuj jednostkę. O, tak chyba na polski będzie najlepiej. Więc odtapujemy sobie Snapvine'a, cofniemy go do bazy, a następnie za 2 zagramy sobie jeszcze Pitruki, który nam zbafuje Snapvine'a na wszelki wypadek, gdyby trzeba było. I w takim stanie oddam turę.
Dobrze, ja w takim razie odtapuję, dobiorę sobie kartę za Battlefield, to zdobędę punkta. 100% muszę tego pana wyeliminować z rozgrywki, bo inaczej przegrywam grę. No dobra, to spróbujmy w takim razie zagrać to w ten sposób.
A co tu się dzieje? Mamy Sprite Mother. Ciekawa karta, ponieważ za 4 i recycle jednego powera niebieskiego, jednej runy niebieskiej, dostajemy no niby po prostu body, postać, która ma 3 mocy, ale ona jeszcze wprowadza do gry Sprite Token, który wchodzi gotowy do walki, czyli tak jakby ma Accelerate'a i też ma 3, więc no realnie w sumie za 4 i 1 powera dostajemy 6. Fajne, fajne.
I spróbuję uderzyć Sprite'em w First Mate'a.
Okej, no dobrze.
I ja jako pierwszy
Uuu.
w reakcjach dogrywam sobie. Oczywiście on dostaje +2. W sensie ten.
Tak, dostaję, tak, bo tak, dostaję plus 2, bo się broni.
Tak jest. Dokładnie. Ja teraz w pierwszej swojej akcji zagrywam Smoke Screena, czyli dam -4.
No nie mamy na to żadnej reakcji, więc rzeczywiście minus 4.
No i ja pasuję.
No ja też pasuję, no nie ma tutaj co zrobić. Nasz first mate upadnie, a pole zostanie przejęte przez Sprite Tokena. Dostajesz punkt swoją drogą za to.
Tak, zostaje punkt. Chowam również za jedną manę trap kartę i powiem pas.
No słuchajcie, trzeba coś tutaj... Przydałoby się kończyć w tym momencie. Zobaczymy, czy się nam to uda. Przeciwnik ma dwie runy gotowe, więc realnie jakiś drugi smoke screen mógłby się tutaj pojawić. Jest karta ukryta również. Dobra, spróbujmy sztuczki, spróbujmy sztuczki. Wejdę Snapvine'em tutaj i spróbuję zawalczyć ze Sprite'em. Ja spasuję.
Ja również spasuję.
Dobrze, Sprite w takim razie ginie. My, uwaga, wygrywamy tę walkę, podbijamy to pole, ale przez to, że mamy 7 punktów, brakuje nam jednego punktu do końca gry. Za samo podbicie nie możemy skończyć gry, ale przez to dobierzemy kartę. Taka lekka rekompensata, można powiedzieć. No i teraz uwaga! Za 3 zagram First Mate'a do bazy. Albo nie, ponownie zagram go w sumie na pole bitwy. A bądźmy dokładni. Zagram go na pole bitwy. First Mate odtapuje mi Snapvine'a. Snapvine wróci do bazy. Ponownie będzie stapowany, ale za kolejne 3 zagram kolejnego First Mate'a.
który odtapuje mi Snapvine'a.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że Snapvine przejął Battlefield, wrócił potem do bazy i chce mi przyjąć drugi Battlefield.
Dokładnie tak, to chcę powiedzieć. I teraz Snapvine razem z Speed Rookie spróbuje wejść na to pole bitwy i je przejąć. Jako że ja wchodzę, mówię pas.
Ja używam w reakcjach takiego trapa, który mówi, kiedy wchodzi, daje -2 mighta. No i chciałem to -2 mighta dać Snapvine'owi.
No i teraz tak, Snapvine pamiętajmy, że ma 7, bo ma na sobie buffa, więc dostaje tam minus 1 z buffa i tutaj minus 1 do 5. No i łącznie mam 7 mocy na swoim polu bitwy. Nie mamy jak tego dopakować niestety. No więc ponownie mówię pas.
Ja również pas.
No więc moimi siedmioma całe 7 pakuję w krowę.
Tak jest.
Moje jednostki niestety jednak giną. Buff również sobie tutaj gdzieś spadnie. No i jest dziwnie, jest dziwnie.
<laughs>
Szczerze mówiąc. No cóż, ja powiem pas.
Dobrze, ja odtapuję, dostanę punkt i zdrołuję kartę. Ze względu na to Battlefield. No i chciałbym spróbować zagrać Singularity.
Singularity mówi, że zadajemy 6 obrażeń dwóm jednostkom. No nie mam jak tego skontrolować, więc moje dwie jednostki zginą.
I chciałbym wygrać grę wchodząc z Sprite Mother, przejmując drugi Battlefield w tej turze.
Nie mam czego dograć, pasuje, więc dostajesz ósmy punkt. GGWP, Leo wygrał tę grę. Goat, goat, prawdziwy goat.
Ale źle to wyglądało, ale jakoś wyciągnięte.
<laughs>
<laughs>
No nie popisałem się w tej grze, co mogę powiedzieć. <laughs> Ale tak mniej więcej wygląda rozgrywka w Riftbounda. Oczywiście to, że w sumie to nagranie trwa jakieś 30 minut, to wynika z tego, że oczywiście staraliśmy się na bieżąco tłumaczyć, co się dzieje. Mam nadzieję, że było to klarowne. I mam nadzieję, że tego typu nagrania pomogą zrozumieć, jak Riftbound działa, bo jest to fascynująca gra, ale wymaga poświęcenia paru godzin, żeby czuć się komfortowo z zasadami. Więc więcej się pojawi na pewno takich filmów, pojawią się filmy też z komentarzem, jakieś nagrane gry, konkretne tutoriale, to wszystko na kanale Riftbound Polska, więc zachęcam do subskrybowania, ale zapraszam również w opisie wszystkie linki potrzebne, chociażby na Discorda Riftbound Polska, gdzie możecie otrzymać pomoc, zapytać się, jak grać, co zagrać, gdzie można zagrać, gdzie można kupić, wszelkie potrzebne informacje tam znajdziecie. No uważam, że to jest obecnie najlepsze miejsce w Polsce, ale istnieje również strona riftbound.pl, na której się raz na jakiś czas pojawią jakieś artykuły i mam też nadzieję, że będą się pojawiały informacje właśnie dokładnie z jakimś kalendarzem turniejów, gdzie w Polsce można zagrać. Dziękuję Wam za dzisiaj. Leo, dzięki wielkie, że wpadłeś.
Dzięki, dzięki, pozdrów.
I zapraszamy Was właśnie, żeby śledzić informacje, bo już w najbliższym czasie w różnych miastach nauka gry będzie fizycznie się odbywała. Wiem, że na przykład w Poznaniu się odbędzie pod koniec sierpnia, prawda? Coś tam się ma dziać. Będzie, nie będzie?
Coś tam będzie, no. Jeszcze nie mam oficjalnego tego, ale coś będzie.
Coś tam ma być. Plany są, także oby się przeobraziły w rzeczywistość. Trzymajcie się, dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia na turniejach. Nara.
Dobra.